O nie, co to jest za miejsce? Um, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Powiem ci na moim kanale. Dzisiaj gramy kolejny raz w Security Breach. I podobno mam przerąbane. Więc e, kontynuujmy save. Czy ja dobrze zaznaczyłem? A tak. Szybko, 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 szybko. Dobra. Jestem tutaj. Niby jest spooky, scary. Co? Co ty tu robisz? W kiblach może coś będzie? Ja tu gówno widzę. Panowie, tak się nie robi. Nie, da, nie, nie dać mi latarki i potem się dziwić, że Freddy F NAF jest straszny. No, tu nic nie ma. Tak na razie. Dobra, ale to miejsce jest piękne, tak szczerze. O, jakaś torba. Torba, torba. Wow. Ty, to jest prezent. Wow. Sunplash. No ja, a tu mogę wejść? Out of order. Mhm. No to nieźle. A T M, dobra. Save spot. Robimy save spota. I jest. O, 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 o.
Gregory, I am unable to reach you.
Grzegorzu.
Check the daycare security desk for a security badge, then let me in.
Let me in. Okej. Nie mogę chodzić. Slide into the fun. Okej. O nie, czy my jesteśmy w Into the Pit? Oh yeah, Into the Pit. O, o. To nie są święta, gościu. Znaczy no, jak... Nie, on mi się wbił do basenu z kulka? Nie. Dobra, ale jak była wydawana ta gra, to zaraz były święta, więc ja to rozumiem, ale teraz jest sierpień i to nie ma sensu. Może sobie stąd pójdę, gościu. Jeżeli mi pozwolisz. O nie!
Hello?
Dzień dobry, nowy przyjacielu.
Friends, you're sure up late. Are we having a slumber party? Where are all your friends? We can finger paint, tell stories, drink fizzy fizz until our heads explode, and then stay up all night.
Nie wiem, gdzie moi przyjaciele. Misja. Make a distraction.
There is only one rule.
No.
Keep the lights on. On. No, no, no!
Nara.
What a mess! Oh,
Basen z kuleczkami.
oh, clean up, clean.
Wow. Ty, gdzie, gdzie ja wszedłem?
Ten baseniec z kulkami, jej! On mnie goni! Ale ty jesteś scary, gościu. On mnie goni. Okej, tu jest jakieś wejście inne. Co tutaj mam? Nie. Ja tutaj latarki nie mam. Gdzie to prowadzi? Dobra, weź mnie już zabij. Destruction.
No, no! What a mess!
No.
Oh, which was the bottom? Where is the top?
Nara.
I got new friends.
Collect?
This, this area is off limits.
Mam latarkę!
Gonna get us? Oh, no, no, no!
Flashlight recharge. Press hold to recharge your flashlight. But be careful, it takes some time to recharge. Dobrze, dziękuję.
Oh, what a, don't you want a puppet show? I, I have glitter glue. You like glitter glue?
Automatyczny zapis wchodzi. Wjeżdża. Ale fajne za... Jak on biegnie. Um. Panie, gdzie jest ten security badge? On robi. Ja zrecharge'uję flashlight. Jeszcze dodatkowo. But on jest scary. Take security badge. Security badge allow access through number security doors. The player security level is tracked on the Fazwatch. Okay. Yeah! Wziąłem. O nie.
No! Why would you do that?
Co ty zrobiłeś?
Lights on!
Lecą, lecą.
Lights on!
Ostrzegałem cię.
I warned you!
Ostrzegałem cię. Wilkołak, co? Niegrzeczny chłopiec. Niegrzeczny chłopiec. No, ojoj.
Past your bedtime.
Czas na dobranockę.
Be punished.
O.
Gregory, I do not know what you did, but the lights are out in the daycare. You need to find the emergency backup generators and turn them on. They are in the play structures.
Wow, what?
Error. Ja pierdzielę, co to jest? Gościu. Um. O Jezu, on tu idzie. Co ja zrecharge'uję tylko flashlighta, okej? O my god, co? Gościu. O, jestem na stoliku. Dobra, to jest scary. Nie, on mnie goni.
Children must be punished.
On tu nie wchodzi, prawda? Okej, tu jest generator pierwszy. Jestem. Okej, mam pierwszy generator.
Children must be punished.
Tap? Co? Mam ich pięć? Tak, no bo to jest ogromne. Jak mam się tam dostać? Nie wiem. Idę. Um, do góry? O, czerwony. Zobaczcie, czerwony, niebieski generator już mam. Gdzie jest zielony? Gdzie on tu łazi? Jest on na tym sznurku. Jeden, dwa, trzy, okej, dobra. Gdzie jest zielony sznur? O Jezu, gdzie ja idę? To jest spooky, scary skeletons.
Bad children must be found.
A, a,
Bad children must be
trzy, trzy. On tu idzie, on tu kuźwa idzie. Distraction. Distraction, idź tam.
Jezu, jak on się pałęta. Ty, to jest kolejny generator. O nie, on tu idzie, on tu kuźwa idzie. On tu wchodzi! A, a moje miasto mnie potrzebuje. A, jestem Batman. Nie zabijaj mnie, gościu. Nie, no tu nie ma... Cichutko będę. Będę cichutko. O! No, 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 no. Em, co się stało? X D? Czemu go... Nie, on tu idzie znowu.
Children must be punished.
Mm. Mm. Dzięki, mordko, za good night. Destruction! Czy on tam idzie? Chyba tak. Ja go tam przywołuję. Ładuję latarkę. Po prostu ładuję latarkę. On tu idzie? Bo on tam stoi.
Children must be punished.
Nie mów tego, gościu, przy mnie. Nie no, on tu idzie! To chwila. Tak, tu jest niebieski. Tu jest niebieski. Tak, wchodzę najpierw tu. A i gówno, bo ten niebieski gdzieś indziej. A nie. I tu. Dobra. Czyli najpierw wchodzę tu. I tu jest niebieski. Potem idę... Ciul wie gdzie. Ciul wie po co. O, i tu jest zielony. Znaczy dobrze, bo to są te sznurki, to mają różne kolory, to nie powinno być chyba aż tak źle, prawda? No i potem już gubię się w zeznaniach. Dobra. Dobra. Włączyłem już niebieski. Może idę tu. Nie idę, bo mnie zabija. Jaki on jest szybki.
No, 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 no! What a mess!
To jest żółty.
Oh, which was the bottom? Where is the top? I clean up, clean up!
Tu jest żółty. Okej, tam jest niebieski, tu jest żółty. Czerwony jest gdzieś na górze. Nie. O, i czerwony jest tu. I tu już innych kolorów nie widziałem. Tam jest fioletowy. Dobra, ja już, ja już wszystko rozumiem. Freddy F NAF jest mocny. Potem idę tu. To to wszystko ciemnica będzie. To jest pier różowy. I jeszcze jakiś inny kolor był mi potrzebny. Dobra, jest tu różowy.
Gregory, I do not know what you did, but the lights are out in the daycare. You need to find the emergency backup generators and turn them on. They are in the play structures.
Idź za kablem, Grzegorz.
It's past your bedtime.
No. No. Co się dzieje? Okej, miałem kucnąć. Jest niebieski.
Knock, knock.
Nie wiem. Gdzie są kable? To jest niebieski.
Children must be punished.
Zielony jest tam.
Children must be punished.
Jak mam tam się dostać? Halo? Nie, on tu chodzi. Mieciu. Jeszcze jest żółty. Tu jest żółty. On jest blisko, ale mnie nie widzi.
On gdzieś tutaj jest. Cena pięć. Czemu jesteś taki spooky scary? Gościu. No nie, no nie, no nie, no no. Nara.
Children must clean up, clean up.
Czemu jesteś nagle tu? Tam jest zielony. Idę tędy. To jest wyżej.
Bad children must be found.
O! Rusztowanie dla dzieci. Nie jest za dobrym pomysłem, żeby tutaj biegać po tym. Wraz z krwiożerczym mordercą. Dobra, gdzie jestem zielony? Tam jest tylko fioletowy. Tańczmy sobie, tańczmy. Dobra. To jest really disgusting. Dobra, jak najwyżej. Tu się zniża. Pójdę tędy. Żeby wejść wyżej.
Bad children must be
To są bramki.
Bad children must be punished.
Pójdę tędy. Się zniża. Pójdę tędy. Halo? Chodzisz. Gościu. Mm. Dobra, ja muszę znaleźć tego... A, w słonecznym trybie muszę znaleźć y, pewnego zielonego. Gdzie, jak się tam do niego dostać?
Trouble.
Idę szukać.
Don't you want a puppet show? I have glitter glue.
Idę tędy.
You like glitter glue?
Idę tędy. I co teraz? Idę tędy może. Idę tędy.
Okej. Dobra. Nic nie zrozumiałem.
You need to find the emergency backup generators and turn them on.
Najpierw zielony. Zielony. A jeszcze... Gdzie bym mógł wejść? No?
It's past your bedtime. Clean up, clean up.
O, Freddy Fazbear. Cztery.
Bad children must be punished. Clean up, clean up.
Dobra. Jest. Jest. Czy on tu dalej chodzi? Nie wiem. Okej. Musiałem się skupić. Przepraszam, że prawie nic nie mówiłem, ale musiałem się skupić. Idę. Idę stąd. Recharge'uję flashlighta. To po pierwsze. Dajemy mój piękny reset. Jest. Dobra.
Rule breaker, rule breaker!
Dobra, ale szczerze, to było, to było, to było mocne.
You are banned from the daycare! Security alert! Security alert!
Nie, coś... No nie, no ci...
Gregory, jump in. We need to get out of here now.
Chodzę do Frediego.
They have found you.
Chodzę do Frediego. O.
Go upstairs. And do not worry, they cannot find you while we are together.
Escape Daycare with Freddy. Jezu, ile ich tu jest? O, prezent.
Gregory, where are you going?
Tylko biorę prezent. Zrozum. Old poster. Freddy's Fazbear's Family Diner. Diner. Pamiętasz to? Jak pewien Freddy taki jak ty ugryzł pewnego innego typa? Tak właśnie to wyglądało. Keep eye on the time. Okej.
We are almost out of time. We need to get to a recharge station immediately. Every hour the power is diverted to the recharge stations. When that happens, the lights go out. And when that happens, the daycare attendant is free to roam the building. It will find you.
It's past your bedtime.
Mogę wyjść? Gościu? Dobra, ja stąd wyjdę, bo tu jest za, <clears throat> za dużo wszystkiego. Za dużo wszystkiego tu jest. On mnie goni. To? No co? Idę stąd. Jak Freddy się tutaj dostałeś? Aha, bo... Okej. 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 Co to jest za obraz? O! Królik. No taki słodziutki królik.
What was that?
That is a fountain.
Co to, co to było? To jest fontanna.
A fountain is a decorative reservoir used for discharging water.
A,
Not the fountain.
nie fontanna.
You didn't see the dancing rabbit lady right in front of us?
Widziałem... Nie widziałeś tańczego
No, I did not.
królika? Nie, nie widziałem.
There is no rabbit at the Mega Pizzaplex.
Nie ma tu żadnego
Not anymore.
This is crazy.
królika w Pizzaplex. Nigdy więcej.
It's like the whole place is trying to get me.
I I am not.
Why?
Why?
I do not know.
Dobra.
I want to help you. Maybe they want to help you too.
I doubt it. For some reason, you're different.
Jest dziwny.
Good news. The front doors will open in five hours.
Escape the daycare.
Good news? Five hours? I'm not gonna last five minutes!
Do not panic. If we get separated again, you can always call me on your Fazwatch. As long as I have power, and I am able to reach you.
Co? Call Freddy. Czekaj.
We should get moving. You can access the main atrium with your new security badge.
Dobra. Nerdziku. Redusi. Dobra, dziękujemy bardzo serdecznie. To było okropne. Widzimy się w kolejnym odcinku. Nara.